Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Keto Kuchni, a dzisiaj będą gofry ketogeniczne, o które prosiliście po tym, jak wstawiam je na Instagram i Was szczuję. Bardzo prosto się je robi, właściwie podobnie jak keto naleśniki, ale do rzeczy. Tutaj w misce mam już wsypane, przygotowane następujące składniki. Dwa jajka kurze, łącznie sto osiem gramów jajek, mąka migdałowa piętnaście gramów, babka jajowata piętnaście gramów, izolat białkowy piętnaście gramów i śmietana łowicka trzydzieści sześć procent pięćdziesiąt trzy gramy. Pod spodem są jajka, to jest babka jajowata, mąka migdałowa, izolat, śmietana i erytrol, żeby były na słodko. Teraz to wszystko, moi drodzy, musimy czymś wymieszać. Tego już akurat łapą nie polecam, tylko taką trzepaczką. Ciasto wygląda mniej więcej tak. Ma taką płynną konsystencję, ale jest gęste. Czuję takie, czuję taką strukturę tego ciasta gęstą. I teraz co trzeba zrobić? No musicie mieć gofrownicę, jak chcecie robić gofry, nie? To jest moja gofrownica. Włączamy ją do prądu, nagrzewamy. Jak się tutaj pozapala zielone światełko, to wtedy można wlewać. Ach, moi drodzy, a co do tłuszczu, jaki używamy do pieczenia tych gofrów, to ja polecam coś takiego. Mm, olej kokosowy w sprayu, dziki kokos mu na imię. I dlaczego go polecam? No bo zawsze jak robimy gofry, to jest ta niewygodna sytuacja, że trzeba wziąć jakiś pędzelek, coś smarować. Oczywiście, jeśli nie masz takiego oleju w sprayu, to, no to musisz używać taki, jaki masz, ale to nie jest drogie, to kosztuje chyba dziesięć złotych i mam to już od lutego chyba i jeszcze jest dużo, więc to jest bardzo wydajne, bardzo wygodne. I teraz dlaczego mówię, że to jest bardzo wygodne do gofrów? Patrzcie. I mamy idealnie natłuszczoną całą powierzchnię i gofry nam się nie przypalą, nie trzeba się bawić w żadne pędzelki. Czekamy, aż się nagrzeją i będziemy zalewać. Dobrze, moi drodzy, nasza gofrownica już jest rozgrzana. Teraz ja mam to szczęście, że mam taką fajną miskę z dzióbkiem. Po prostu nalewam. Jak nalejecie trochę za dużo, to może wam, jak to w gofrach, wyjść bokami, więc ja od razu się zabezpieczę ku temu.
I rozłożę tutaj papier, bo nieraz mi się zdarzyło. Najgorsze to, że później trzeba czyścić tę gofrownicę, wiecie. Jak się trochę przegnie, a chyba coś czuję, że przygiąłem. No dobra, zamykamy. Moi drodzy, od razu wskazówka, bo nie wszyscy wiedzą, ja sam na początku nie wiedziałem, kiedy gofr już jest dobry. Moja żona mnie uświadomiła, że gofr już jest dobry, w sensie taki, że jest upieczony, kiedy przestaje lecieć ta para z gofrownicy, e, bo to chyba wtedy znaczy, że cała ta woda już z niego odeszła, ja nie wiem, ale w każdym razie jak przestaje lecieć para, to znaczy, że już możemy gofra wyciągać. No i moi drodzy, jak odparowało w gofrownicy, wygląda to tak. Wyglądają jak prawdziwe, normalne gofry. Mi tu jeszcze zostało, oczywiście ciasta proporcjonalnie możecie zrobić sobie więcej. Ja zrobiłem go tyle i przez to, że pięknie nasmarowaliśmy, zobaczcie, te gofry wyglądają jak prawdziwe gofry. Bo pierwsze moje wersje, one jakie tylko wyciągnąłem z gofrownicy, to one się od razu kurczyły, robiły się takie małe, a dzięki tej babce jajowatej one trzymają strukturę prawdziwego, normalnego gofra. I teraz, moi drodzy, hmm, jakie makro tych gofrów jest? W stu gramach tych gofrów, moi drodzy, jest dwieście pięćdziesiąt dziewięć kalorii. W stu gramach gofrów jest piętnaście i dwie dziesiąte gramów hmm, białka, osiemnaście i dwie dziesiąte gramów tłuszczu i osiem przecinek jeden gramów węgli, z tym, że to są węgle brutto, bo to są węgle właściwie w całości z babki jajowatej i z mąki migdałowej, a fitatu, jak wiemy, podaje tylko i wyłącznie węgle brutto, więc po odjęciu błonnika tutaj pewnie jest jakieś z dwa gramy może netto węgli. Tak się prezentują, moi drodzy, te gofry. Teraz z czym je podawać? No ja polecam serdecznie serek mascarpone, i jakiś dżem, jakieś owoce, borówki albo bitą śmietanę i borówki, to moje ulubione właściwie gofry, ale można je zrobić na słodko, a można też je zrobić na słono, ale to w innym odcinku Keto Kuchni. Mam nadzieję, że będzie Wam smakowało. Trzymajcie się i życzę wspaniałego dnia.